Technologia napędza ten biznes.
Tutaj nie ma nudy. Codziennie tworzymy coś nowego.
My nadajemy kierunek technologiczny rynkowi.
Rozwiązania, które tworzymy, rozwiązują realne problemy.
Angażujemy się teraz bardzo mocno w projekt chmurowy. Uruchomiliśmy program wspólnie z Microsoftem, dzięki któremu certyfikujemy naszych pracowników.
Wytwarzamy aplikacje w dwóch stosach technologicznych, a oprócz tego korzystamy z takich technologii jak roboty R P A, czy chatboty lub voiceboty.
Tutaj odnajdzie się każdy miłośnik technologii. Wszystkie kompetencje w ERGO Hestii są nam potrzebne, my na nich budujemy rozwiązania.
Pracujemy w niewielkich zespołach i każdy deweloper faktycznie ma realny wpływ na to, jak ostatecznie rozwiązanie będzie wyglądało.
Jeżeli ktoś poszukuje pracy, w której każdy dzień będzie wyglądał inaczej, to to jest to miejsce.